Cześć wszystkim i witam w trzecim odcinku Akademii Taktycznej z omówienia map. Dzisiaj będziemy sobie omawiać mapę pod tytułem Okręg Czernichowski. I jeśli o tą mapę chodzi, mapa jest niestety mocno obecnie niezbalansowana. Jak duża część zresztą map obecnie. Z racji tego, że jedna strona ma masakryczną przewagę na starcie, więc wybierając okręg czernichowski, generalnie módlcie się, żebyście dostali mapę, stronę, na której tutaj jest akurat czerwony punkt zaznaczony, czyli tą stronę mapy. Z prostej przyczyny centrum mapy ma dużo większą przewagę ze względu na to, że jest na delikatnej góreczce, dzięki której ma wizję z tych lasów na wszystkie trzy punkty. W lasach mogą siedzieć spokojnie snajperzy i takiego snajpera nie wysnajpisz, a druga strona, czyli niebieska w tym przypadku, ok, ma te dwa wieżowce tutaj, ale w przypadku, kiedy te dwa wieżowce zostaną całkowicie zniszczone przez artylerię, przez cokolwiek, no i przede wszystkim też widać, że ktoś wsadza coś do wieżowca, takiego snajpera podchodzącego do lasu nie widzicie, a BTR albo jakąś piechotę wchodzącą do wieżowca najczęściej zobaczycie, bo jesteście tutaj i widzicie to. To jeśli po zniszczeniu tych dwóch wieżowców nie macie wizji na tam górę przeciwnika. I przez to tak naprawdę, jeśli jest dobra kontrola z punktu gracza, który gra na środku, nad tymi lasami tutaj, to ta strona ma przerąbane grać generalnie. Kolejną rzeczą jest jeszcze tutaj ta cała część, ale to już raczej przy omówieniu pozycji wszystko powiem. Więc mapa jest generalnie bardzo mocno niezbalansowana, od razu to mówię na starcie. I jeśli ją wybieracie, to módlcie się, żebyście dostali tą stronę, w tym przypadku czerwoną. Ta strona ma dużo bardziej przerąbane cokolwiek zrobić na tej mapie, aby sensownie to wyglądało, aby sensownie zagrać i wygrać tę mapę. Jak powinno się grać na tej mapie? Na tej mapie zazwyczaj gra się dwie osoby w tym rejonie, jedną osobę w tym rejonie i dwie osoby w tym rejonie. Tak samo dla tej strony dwie osoby w tym rejonie, jedną w tym rejonie i dwie osoby w tym rejonie. To jest takie standardowe gdzieś tam zwykle rozstawienie na tej mapie. Nie będę jakichś innych dziwnych wariacji wam opowiadał. Chcę, tak jak mówię, celem tej mojej serii jest to, żeby takie podstawowe rozstawienie na tej mapie, że tak na każdej mapie opowiedzieć i omówić co i jak.
I teraz tak, zaczynając od tej strony, gracz najbardziej skrajny rozsyła zwiadowców. Generalnie linia mapy jest gdzieś tutaj w tym miejscu. Sorry, gdzieś dokładnie w tym miejscu jest linia mapy, tutaj. Tu macie dokładnie linię mapy, więc pamiętajcie, żeby sobie zabezpieczyć tutaj te laski jakimś jednym snajperem, zwiadem, cokolwiek, żeby przeciwnik nie mógł wam po prostu was objechać, oblecieć czym nie wiadomo czym. Więc rolą tego gracza tutaj jest po prostu zabezpieczenie tej strony jakimiś snajperami, zwiadowcami, żeby jakieś jolo śmigłowce bokiem nie przeleciały. No i walka o ten punkt tutaj. W tym przypadku to będzie punkt A. I o ten punkt, tu jest punkt B, tu jest punkt A, o ten punkt się jeden gracz po prostu musi bić. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony macie do dyspozycji wieżowce, które są bardzo silne, w których można wstawiać zwiad, można wstawiać ATGM-y, można wstawić opelotę. Zarówno jedna i druga strona będzie ostrzeliwała te wieżowce, natomiast no, nie powinno to być jakimś zaporą dla Was do nieużywania ich, tak? Używajcie tych wieżowców, póki stoją, ponieważ są bardzo silne i dają dużą przewagę taktyczną nad tym punktem. I ten gracz zarówno z jednej, jak i z drugiej strony robi wszystko, żeby wypchnąć przeciwnika z flanki, żeby zabezpieczyć ten punkt i najlepiej dopuszować do tej strony ze strony niebieskiej, no i ze strony czerwonej tutaj dotąd dopuszować. Jeśli uda wam się przyjąć ten lasek, to już w ogóle jest GG, <laughs> albo nawet ten lasek, to macie GG, bo macie kontrolę nad całym spawnem przeciwnika. W przypadku drugiego gracza, no to dojście do tego punktu nie robi jeszcze GG, natomiast daje bardzo dużą stronę, daje wam dużą przewagę, no bo podbijanie od strony czerwonej tych wieżowców tutaj, jeśli tu jest przeciwnik na tych punktach, no to to liczy czasami z niemożliwością, no bo musicie przejechać przez totalnie duży open space, żeby tam w ogóle dojechać. Więc jeśli wypuszujecie za punkt, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, to macie dużą przewagę. Drugi gracz idący na tą stronę powinien się bić tutaj, w tym miejscu i te lasy to powinien być jego rejon odpowiedzialności. Tu sobie powinien na tym punkcie poradzić jeden gracz, natomiast drugi gracz musi sobie poradzić na tym punkcie. Wiadomo, możecie się wspierać, natomiast no, głównie się skupiacie, żeby zrobić dużą przewagę na tych punktach. Znowu zaznaczam, że te punkty nie są dokładne, no bo sam musiałem je wyedytować, bo nie ma możliwości rozegrania normalnej mapy z pauzą, niestety, obecnie. Ten punkt tutaj jest po prostu kwadratem, który jest w tym budynkiem. Ten budynek to jest punkt. Troszeczkę on jest tutaj tak jakby do tych samochodów. Tutaj możecie zmieścić pojazd w tym miejscu, na przykład w tym miejscu też możecie zmieścić pojazd za punktem, żebyście byli dalej w punkcie i go utrzymywali. Ten punkt jest bardzo często tosowany, ostrzeliwany artylerią, kruzowany, więc tutaj szybkie rajdy piechoty polecam, wypchnąć przeciwnika z punktu, zostawić maksymalnie jakiś jeden oddział albo jakiś jeden lekki pojazd za punktem, żeby przeciwnik go nie mógł łatwo przejąć, a resztę wszystko wycofać.
No i bić się głównie o ten lasek, bo on jest mega ważny dla strony czerwonej, bo jeśli zajmiecie ten lasek, to macie znowu wizję na całe drogi dojazdowe, na ten punkt, na to wszystko, co tu się dzieje. Jeśli zajmiecie ten lasek od strony czerwonej, to jest GG. Od drugiej strony, jeśli wyjdziecie i zajmiecie te laski, to strona czerwona ma też poważne problemy. Więc tutaj jest mega ważny ten punkt, żeby się o niego bić, natomiast zazwyczaj nie będziecie w stanie wyjść do tego lasku ani do tego lasku, po prostu będziecie się bić rajdowo o ten punkt i jedna bądź druga strona będzie wchodzić. Jeśli gracze są równi, jeśli jest ktoś lepszy, wiadomo, na tym punkcie, no to jesteście w stanie wyjść za lasek, no i wtedy rozstawiając tutaj gdzieś snajperów, ustawiając się tutaj, przeciwnik ma bardzo trudny dojazd, bo zarówno te laski tutaj, jeśli są przyjęte przez stronę niebieską, jak i te laski, które są przyjęte przez stronę czerwoną, dają niezwykłą przewagę taktyczną. Gracz na środku ze strony niebieskiej do tych high-rise'ów musi wrzucić snajpera i jakieś javeliny na przykład na początku, ale snajper to jest mus, żeby widzieć, co tu się dzieje, jakieś przejazdy. Tą samą drogę dojazdową z tych high-rise'ów widzicie. Natomiast drugi gracz, jego najważniejszym zadaniem według mnie i tego, jak obecnie gramy, jest to, żeby wrzucić snajperów do tych lasków. W tym lasku wystawić ewentualnie jakieś jednostki pomagające na tym punkcie i bić się o ten lasek. Jeśli zdobędziecie ten lasek i możecie pomagać też w tym lasku, ale jeśli zdobędziecie ten lasek, to stąd macie mega fajną pozycję do kontrolowania całego tego podejścia pod górkę i przeciwnik wam tutaj nie może niczym wjechać, nie może niczym podjechać. Kontrolujecie sobie fajnie pozycję tutaj. Jedna, dwie jednostki zwykle tutaj wstawiam, jakiegoś bookera albo jakieś dwa strikery z piechotą. I stąd jest bardzo fajna kontrola tej części mapy tutaj. Z drugiej strony też warto właśnie atakować w ten lasek i atakować ze strony niebieskiej w ten lasek tutaj, żeby to zająć. Mega ważne rzeczy na tej mapie to są właśnie przez środkowego gracza kontrola o wizję z tych budynków, od drugiego gracza kontrola o wizję z tych budynków. Jak zostaną zniszczone, no to po prostu musicie wejść tutaj w to i musicie jakimiś jednostkami jeździć pod tą górką, dokładnie w tym miejscu, tutaj, jeździć jakimiś jednostkami, żeby na blisko wykrywać snajperów, bo jesteście wtedy w stanie to zrobić. O, przeciwnik nie jest w stanie wam zniszczyć tej jednostki, bo musi zejść. Natomiast no, jeśli stracicie ten lasek, będąc po stronie niebieskiej, to ten las, to wtedy przeciwnik, mając tutaj jednostki, uniemożliwi wam cokolwiek wysłanie tutaj pod tą górkę, więc snajperzy tu będą nietykalni, będą mogli wszystko tak naprawdę na wizji mieć to, co tu się dzieje. Mega ważne pozycje są tutaj. No i też pozwalają wam ze strony niebieskiej na bardzo szybkie i znienacka wjechanie przez ten lasek na ten punkt, tak? Więc zarówno dla jednej, jak i drugiej strony to jest jeden z kluczowych punktów w tym miejscu, żeby mieć nad nim kontrolę na tej mapie.
Dwóch graczy z tej strony. Jeden gracz powinien skupiać się głównie na tym punkcie tutaj, to jest punkt C, bo o ile dobrze pamiętam. I ten punkt powinien być przez niego głównie atakowany. Jeśli gracie po stronie czerwonej, możecie w dwójkę jechać od razu na ten punkt. Przy czym jeden z graczy tylko wysyła część jednostek, bo drugą część jednostek musi wysłać w to miejsce, żeby zabezpieczyć te high-rise'y tutaj i zabezpieczyć sobie te laski tutaj, bo to jest kolejna bardzo ważna pozycja. No i rozesłać, wiadomo, snajperów na boki, ale to już wiadomo, tak naprawdę jest obvious, jeśli gracie na boku, no to musicie rozsyłać zwiad na boki. Zajęcie tego punktu tutaj dla drużyny czerwonej jest dużo łatwiejsze, ponieważ macie kontrolę stąd, macie kontrolę stąd i macie łatwą kontrolę z tych high-rise'ów oraz jeśli wam się w ogóle uda zewnętrznemu graczowi wypuszować tędy i zająć ten budynek, to to już jest w ogóle kosmos, tak? Przeciwnik ma totalny problem. Z drugiej strony, niestety, jeden gracz musi atakować, skupiać się na tym, a drugi gracz nie wystarczy, że zajmie ten budynek, musi puszować i najlepiej, żeby atakował te budynki tu. Jeśli nikt z was nie atakuje tutaj ze strony niebieskiej i odpuścicie te budynki, to utrzymanie punktu C to jest jakiś koszmar. To jest totalny koszmar, a jeśli nie utrzymacie punktu C, no to ten punkt tutaj z tyłu jest też bardzo mocno wrażliwy, bo dzielą was tylko dwa laski, na które jest wizja z tych lasów. Więc utrzymanie też tego punktu z tyłu, nie posiadając, nie bijąc się o ten punkt, to też jest koszmar. Więc ta strona jest bardzo mocno faworyzowana przez tą stronę czerwoną tutaj. I niestety te high-rise'y tutaj są mega kluczowe dla gracza, który idzie na stronę, z tej strony, od strony niebieskiej, żeby nawet nie atakował tego punktu, tylko starał się wjechać i zdobyć tutaj. Ponieważ wtedy zmuszę jednego z graczy ze strony czerwonej, żeby się rozstawił tu i bił się o te budynki z wami. Przez co ten punkt jest atakowany tylko przez jednego gracza i może być atakowany tylko tędy, gdzie macie wizję stąd, macie wizję stąd, macie wizję stąd i możecie ten punkt sobie utrzymywać. W momencie, kiedy wy odpuścicie i przeciwnik wygra tą stronę te high-rise'y, to on ma górkę tutaj, tu jest górka, tu jest elewacja terenu. Więc te high-rise'y są jeszcze bardziej skuteczne, bo nie blokuje im wizji już totalnie nic. Jest w stanie atakować wasze skrzydło, czyli ten budynek tutaj i te laski tu. I może spokojnie sobie dosyłać posiłki tędy, tutaj, tą drogą. W momencie, kiedy gracz czerwony, tak, gracze czerwoni mają i to, i to, i to, bo to mają zawsze, no to ten punkt jest nie do utrzymania przez stronę niebieską. Już to przerabialiśmy niejednokrotnie, Walka o to, pomimo że tu nie ma punktu, jest jedna z najbardziej kluczowych walk. Ponieważ strona niebieska, zdobywając te budynki, może rozesłać snajperów tutaj, po tych lasach. Tu jest delikatna górka, która równa się z tą górką, przez co snajperzy stąd będą w stanie dawać wizję na to, co się dzieje tutaj. Tu jest dużo, tu jest często artyleria, tu jest często jakaś opelota, więc tutaj są lasy dla snajperów ze strony niebieskiej, które są bardzo kluczowe. I tak jak mówię, ani strona czerwona nie może sobie pozwolić na odpuszczenie tego, co jest dla niej łatwiejsze, ponieważ mają bliższy dojazd, ponieważ mają górki na to, ponieważ są bliżej po prostu do tego, jak i strona niebieska, która po prostu musi twardo walczyć o te high-rise'y tutaj. Jeśli walczycie o to, to ten punkt jest dużo łatwiejszy i dużo przyjemniej się na nim gra. Jeśli o to nie walczycie, utrzymanie tego punktu dla strony niebieskiej to jest jakiś totalny koszmar. Po prostu. Z fajniejszych pozycji na tej mapie lasek tutaj, klucz, te high-rise'y. Jeśli strona niebieska ma wszystko to zajęte i strona czerwona tutaj się broni, w tych punktach tylko na przykład, bo nie jest w stanie wypuszować, warto też mieć coś w tych high-rise'ach wrzucone, jakieś kornety na przykład, ponieważ na przykład z takiego high-rise'u stąd macie wizję na całą tą drogę, która jest tu, w tym miejscu, przez co można bez problemu jakiekolwiek pushe zatrzymywać na ten punkt tu. Warto sobie pamiętać, żeby zabezpieczyć opelotą gdzieś te boki, tak samo tutaj jakieś zwiady. Natomiast no, jeśli się bijecie o te punkty, no to tutaj wtedy zabezpieczacie tą stronę. Jakiekolwiek manewry dookoła raczej nie mają sensu na tej mapie. Mapa jest bardzo bliska, więc potrzebujecie większości jednostek na froncie. Z fajniejszych jeszcze pozycji na tej mapie na pewno ten budynek. Czy to dla zwiadu, czy to dla jakichś kornetów. Mega fajny budynek. Na pewno te budynki tutaj są też bardzo ważne, ponieważ jeśli bijecie się o ten punkt, możecie dać na przykład snajpera w tym miejscu i frontline, jeśli przebiega na przykład tutaj, no to wtedy stąd widzicie coś, co się dzieje tutaj, coś, co tutaj jedzie, nawet jeśli te budynki już są zniszczone. Więc też są mega fajne dla zwiadowców te budynki tutaj. To by było raczej tyle o mapie. Mapa nie jest za bardzo skomplikowana. Pamiętajcie, żeby po prostu dbać sobie o ten środek. Gracz ze środka ma taki przywilej, że jeśli zabezpieczy sobie te punkty, które chce w tym miejscu, to może zarówno pomagać na tym punkcie, jak i na tym punkcie tutaj. Raczej na tym, to jest mega ważne. Tu jest często spam piechoty. Pamiętajcie o tym, że tego punktu nie możecie odpuścić, bo wyjście zarówno na te laski, jak i na te laski to jest tragedia. I nie możecie sobie odpuścić tej strony tutaj, to jest mega ważna rzecz. Dużo graczy o tym nie wie, zapomina i na niższych rangach zwłaszcza, na wyższych rangach już jest normalnie o to bitwa, natomiast na niższych rangach nie. Odpuszczenie tej strony daje totalną przewagę stronie czerwonej, ponieważ strona czerwona wtedy ma te trzy punkty za free.
I kontestuje te dwa punkty, a strona niebieska ma tylko te dwa punkty za free, więc tak naprawdę ma już z góry wygraną. Czerwona strona tak naprawdę, jeśli się dobrze trade'uje, no to ma dużo prościej na tej mapie. Ten lasek dla snajperów jest wręcz idealny. W każdym miejscu może tu być gdzieś jakiś snajper ukryty. Jak widzicie, że ktoś jedzie na przykład was wyspotować, to sobie możecie biegiem przejść na drugą stronę, też jest to ciężej wtedy was znaleźć. Najczęściej jak tutaj mam snajpera, on przeżywa całą grę i mam wizję na wszystko, co tutaj się dzieje. Czy jakieś pojazdy podjeżdżają z piechotą, wtedy już widzę, że ktoś wysadza na przykład do tego budynku piechotę, laseruję, strzelam z artylerii, rzucam bomby. Nie ma możliwości utrzymania się przeciwnik w tych high-rise'ach. Mega ważny jest ten laseczek tutaj i mega ważny jest ten lasek na środku. Na tej stronie mega ważna jest walka w tych lasach. Te budynki tutaj też mega fajnie pomagają, zarówno ten, jak i te, ponieważ kontrolują tego dead space'a, który jest tu. Te budynki zewnętrzne też fajnie kontrolują. Generalnie jak macie takie skupisko budynków, pamiętajcie zawsze, że wyższy budynek ma lepszą wizję, więc sobie zwracajcie uwagę na to, jeśli chcecie walczyć z piechotą przeciwnika, która jest na przykład w tym budynku tutaj i chcecie walczyć piechotą, to nie ustawiacie jej tutaj, w tym dużym budynku, tylko w niskim budynku, ponieważ pojazdy zewnętrzne nie mogą strzelać wtedy do tego, bo nie widzą. Na przykład to jest obscure, to jest obscure dla nich i to przeszkadza, tak? Natomiast do tego budynku można strzelać już na przykład z tego lasu, można strzelać z dalsza stąd, czego do tego budynku nie można. Więc zwracajcie uwagę na tym, walce na tym punkcie, do którego budynku wchodzicie, czy do niskiego, czy do wysokiego. To by było na tyle tak naprawdę. Mapa jest bardzo mocno jednostronna, natomiast na niebieskiej też się da wygrywać stronie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć.